Cześć dziewczyny, zapraszam na trening ze mną. Dzisiaj zaczniemy sobie nietypowo, bo w pozycji siedzącej może być to łóżko, może być krzesło. Weź wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Obszerny ruch raz jednym, raz drugim barkiem tył. Mam nadzieję, że zjadłyście porządne śniadanie, bo troszkę się zmęczymy. Jeszcze po razie. Super. I na zmianę raz jedna, raz druga ręka obszernym ruchem w tył. Tutaj też pilnujcie prawidłowej pozycji. Wysoko trzymamy głowę, długa szyja, klatka w przód, napięty brzuch. Weź wdech i wydech. Jeszcze dwa razy. Tak jest. Obie ręce w górę i opuść. Sięgnij jak najwyżej i wróć. Wdech i wydech. Jeszcze dwa razy i wróć. Zatrzymaj w górze. Ugnij i powrót. Pracują plecy. Zbliż łopatki do siebie, klatka w przód i wróć. Wdech i wydech. Jeszcze dwa razy. I zatrzymaj ugięte. Łokcie zbliżasz przed klatkę i powrót. Zbliż i powrót. Jeszcze dwa. I ostatni raz. Zatrzymaj, połącz góra, przód i w tempie góra, przód, góra. Tak jest. Hop i wróć. Hop i wróć jeszcze. Hop i powrót ostatni raz. I luz. Rozluźnij. Popraw pozycję, napięty brzuch, wyprostuj raz jedną, raz drugą nogę. Pracuje przód uda. Wdech i wydech. Tak jest. Czyli popatrz, jak mało miejsca potrzebne jest do tego, żeby poćwiczyć. Możesz to zrobić w domu, możesz też w pracy. Ten zestaw ćwiczeń jest przewidziany właśnie dla Was. Super. Unieś rękę, unieś nogę i połącz. Hop. Tak jest.
Zmień nogę. Góra. Hop. Super. Jeszcze raz. A teraz na zmianę. Raz jedna, raz druga. Czyli coś też dla naszej głowy. Musimy pomyśleć. Super. Wdech i wydech. Jeszcze dwa razy. Super. I ostatni raz. Dłonie wracają na biodra. Odstaw stopę do boku. Hop. Siądź troszkę niżej. Raz jedna, raz druga noga w bok. Hop i powrót. Hop i powrót. Hop. Hop. Jeszcze 3, 2 i ostatni raz. Super. Dodaj rękę przeciwną do nogi w przód. Przód. Hop i wracasz. Hop, wracasz. Przód. Cały czas klatka otwarta. Pępek zbliżony do kręgosłupa. Hop i wracasz. Hop, wracasz. Ostatnie dwa. Super. Wdech i wydech. W górę wstań. Teraz usiądź wolno na krześle. W górę wstań, ręce dół i usiądź. Hop i powrót. Wstając, mocno wciskasz pięty w parkiet. Hop, wdech i wydech. Jeszcze 3 i wracasz. 2 i powrót. Ostatni raz. Wróć. Uwaga, ramiona w górę i siadasz. Góra i usiądź. Jeszcze 2. Super. I ostatni raz. Zmiana. Góra, ugnij ręce. W górę, ugnij ręce. Ręka, noga przedłużeniem tułowia. Zatrzymaj i wolny powrót. Wdech i wydech. Jeśli jest łatwo, nie trzymasz ręki już na oparciu i wracasz. Złap równowagę, napnij brzuch. Stabilna pozycja i powrót. Wdech i wydech. Jeszcze 2. Zatrzymaj. Powrót. Ostatni raz.
Super. Druga strona. Zaczniemy znów z asekuracją krzesła. Wysuń rękę i przeciwną do niej nogę. Hop. I wracasz. Tył. Dół. Napięty brzuch. W momencie, kiedy wracamy w górę, pięta wciskana w parkiet. Mocniejsze napięcie pośladka. Wdech i wydech. Spróbujmy bez asekuracji. I powrót. Super. Wdech i powrót. Tak jest. Jeszcze 3. Cały czas równy oddech. Najlepiej patrzeć sobie w jakiś punkt przed sobą. To też pozwoli Wam utrzymać łatwiej równowagę. Ostatni raz. Super. Krzesło. Przed nami. Pochylasz się w przód, mamy podpór. Napnij brzuch i pomalutku. Klatka w przód, łokcie blisko tułowia. Prostujesz w górę. Dół. Klatka w przód i powrót. Sam regulujesz sobie głębokość ruchu, tak? Fajnie, aby cały czas pozycja była prawidłowa, czyli napięty brzuch, wdech i wydech. Jeszcze 2 razy. Ostatni raz. Super. Zostań w podporze. Stopy troszkę szerzej, czyli mniej więcej na szerokość bioder. Napnij brzuch, podciągnij miednicę, napnij pośladki. Kolano wskos, wróć, druga strona. Kolano, czyli kolano zbliżam do łokcia po przeciwnej stronie. Tak jest. Patrzę znów w punkt przed siebie. Powrót. Jeszcze po razie. Tak jest. Zmienimy i troszkę utrudnimy ćwiczenie. Kolano wskos. Kolano na zewnątrz. Powrót. Kolano wskos. Kolano na zewnątrz. Powrót. Kolano wskos. Na zewnątrz. Powrót. Cały czas praca mocna brzucha. Kontrolujesz ciężar ciała, by nie przenosić go za mocno do przodu. I oddech. Ostatni raz na każdą stronę.
I luz. Wracamy do pozycji siedząc na krześle. Ja znów twarzą w waszą stronę. Dłonie w tył. Na oparciu z tyłu, z przodu, krzesła, łóżka. Schodzę lekko w dół. Napinam brzuch, ładna pozycja, klatka otwarta. Uginam łokcie w tył. I teraz mocno wciskając dłonie w krzesło, prostuję ręce. Hop. I wracam w górę. Napięty brzuch. Nie nogami podnosisz w górę tułów, tylko pracują mocno ramiona, a dokładnie triceps. I powrót. Wdech i wydech. Tak jest. Super, jeszcze dwa razy. Idealnie. Usiądź, wstań i przejdź znów krzesło sobie oparciem do boku. Odstaw nogę tył. Ugnij kolano tylniej nogi. Wróć, unieś kolano w górę. Tył, dół, góra. Tył, dół, góra. Dłoń na oparciu krzesła pozwala nam utrzymać stabilną pozycję. Zmień druga strona. Noga tył, dół i powrót. Tył, dół, powrót. Zwróć uwagę na kolano z przodu. Zostaje w linii stopy. Kolano tylnie zbliżasz do ziemi. Tył, dół, hop. Jeszcze dwa razy. Tył, dół, hop. Ostatni raz. Tył, dół, hop. Ok. To teraz bez asekuracji spróbujemy na zmianę. Raz jedna, raz druga noga tył. Tył, dół, kolano. Zmiana. Tył, dół, kolano. Zmiana. Hop, hop. Napnij brzuch. Czyli też ustabilizuj pozycję. Super. Stop. Stop. Jeszcze dwa. Tył, hop. Zatrzymaj. Druga. Zatrzymaj. Super. I kolejne ćwiczenie. Znów przejdziemy sobie do podporu. Podpór zrobimy niżej, czyli dłonie na oparciu, na siedlisku. Napnij brzuch, klatka w przód. Dłoń dotyka przeciwnego barku, powrót. Wdech i wydech. Znów patrzysz w jeden punkt. Barki nie wysuwają się do przodu.
Jeszcze po razie. I znów troszkę trudniejsza wersja. Dłoń i przeciwna do niej stopa w górę. Oj, przepraszam, nie ta, <laughs> czyli ta. O. Od razu czuć, że było zbyt ciężko. Tak jest. Dłoń ze stopą. Ustabilizuj pozycję i zmianę. Tak jest. Jeszcze. Super. Wróć. Usiądź na krześle. Weź wdech. I wydech. Ok, troszkę się teraz mocniej porozciągamy. Zatrzymaj ręce w górze, ugnij i dłoń między łopatki, łokieć pchasz w tył. Ważne z rana, tak żeby też rozciągnąć te nasze mięśnie po nocy. Często te pozycje są nie do końca prawidłowe. Boli nas kark, bolą plecy, klatka piersiowa, źle się oddycha. Ważne, żeby z rana wykonać parę ćwiczeń, które pozwolą nam wrócić do prawidłowej pozycji. Jeszcze chwilkę. Szeroko. Klatka w przód. Super. Łokcie w tył, proste kciuki w dół, klatka w przód. Wydech. I wydech. Jeszcze raz wdech. Ramię w przód, dłoń na dłoń, wyprostowany łokieć. Super. Druga strona. Tak jest. Wstań. Znów krzesło pomoże nam w asekuracji. Pięta do pośladka, kolano przy kolanie, biodro w przód. Super. Pchnij lekko biodro w przód. Pchasz biodro w przód. I uwaga, stopa na udo nogi przeciwnej. I zejdź w dół. Rozciągasz pośladek nogi ugiętej. Pchasz biodra tył, klatkę w przód. Super. Ta sama stopa, palce na sufit, biodra tył, rozciągasz łydkę, tylnią część uda. Druga. Pięta do pośladka, kolano przy kolanie, biodro w przód. Ładna, wyprostowana pozycja.
Super. Stopa na udo nogi przeciwnej. Popatrz, w taki sposób też możesz pomóc sobie krzesłem. Tak jest. Palce na sufit, biodra tył, klatka w przód. Jeszcze chwilkę w tej pozycji. Super. Zejdź do klęku. Dłonie na krześle. Pośladki na stopach, klatka w dół. Tak jest. Cały czas równy oddech i wydech. Możesz troszkę pogłębić ruch. Super. W górę. Stopa jednej nogi przy krześle. Drugą nogę prostujesz. Pochylasz tułów w przód. Tak jest. I biodra delikatnie naciskają przód. Tak jest. Jeszcze ręka w górę. I jeszcze dłuższa pozycja. Super. Dłoń do sufitu. Popatrz za dłonią, klatka w przód. Tak jest. Wróć do klęku. Zmień nogę. Stopa przy krześle, wyprostuj nogę. Klatka w przód, biodro w przód. Prosta noga tylnia, pięta dół i ręka w górę. Jak najdalej sięgasz. W dół i popatrz do boku. Super. W dół. Klęk. Chwyć palce stóp, wyprostuj nogi, zostań w skłonie. Jeśli nie możesz do końca wyprostować kolan, zostajesz w pozycji, która jest dla ciebie wygodna. Masz czuć, że tylnia część nóg się rozciąga, ale nie ma sprawiać ci to bólu. Spróbuj mocniej wyprostować nogi, ale tym razem skrzyżuj ręce. Łokcie w dół, pupa góra, luz. Zmień odwrotnie, krzyżujesz ręce.
Luz, wolno, kręg po kręgu w górę. Na końcu barki i głowa. Usiądź na krześle. Super, wdech. I wydech. Jeszcze raz wdech. Złącz dłonie. Dłonie przed klatkę. Klatka w przód, barki oddalasz od uszu. Super. Głowa do boku, ucho zbliżasz do barku. Druga strona. Super. Ręce tył, klatka w przód. Barki oddalamy od uszu. I luz. Wdech. I wydech. Jeszcze raz wdech. I wydech. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że ćwiczenia się podobały. Nie były one zbyt intensywne, ale fajne. Na pewno do wykorzystania każdego poranka. Dzięki.